Jesteśmy grupą młodzieży w wieku od szesnastu do dziewiętnastu lat. Działamy w ramach Koła Caritas w Białymstoku. Nasz projekt rozpoczęliśmy od warsztatów kulinarnych. Wraz z niepełnosprawnymi podopiecznymi Stowarzyszenia Aktywni mogliśmy przez moment poczuć się jak uczestnicy programu MasterChef. Każdy na miarę swoich możliwości starał się pracować, jakby chodziło o zdobycie tytułu szefa kuchni. Efekty naszej współpracy okazały się bardzo smaczne. Upiekliśmy pyszne babeczki i przygotowaliśmy bardzo zdrową sałatkę. W czerwcu pojechaliśmy na wycieczkę szlakiem tatarskim. Zwiedziliśmy meczet w Kruszynianach. W restauracji Tatarska Jurta mieliśmy okazję spróbować potraw tradycyjnej tatarskiej kuchni. Jedliśmy tatarskie pierogi, jeczpomaki i pieremiacze. Na deser był listkowiec z tatarską herbatą. Wycieczka była niezapomnianym przeżyciem dla osób niepełnosprawnych i towarzyszącym im rodzicom. Wolontariusze znakomicie sprawdzili się w roli opiekunów. Uroczyste podsumowanie naszego projektu uświetnił występ tatarskiego zespołu Buńczuk. Wysłuchaliśmy barwnych opowieści o zwyczajach, religii Tatarów polskich. Zachwyciły nas tradycyjne stroje i tańce. Największą nagrodą dla nas, wolontariuszy koła, był uśmiech na twarzach osób niepełnosprawnych, który na co dzień tak rzadko się pojawia. Przyjaźń, jaka nawiązała się pomiędzy nami a podopiecznymi stowarzyszenia, z pewnością nie zakończy się na tym projekcie, a radość, którą czerpiemy z pomocy im, umocni jeszcze bardziej nasze wspólne więzi.